Nova Luna, e, gra logiczna od e, Uwe Rosenberga e, i tu jeszcze drugiego e, pana chyba, Corne van Moorsela. Ale Uwe Rosenberga znamy generalnie, tak, i lubimy. E, grę otrzymaliśmy od wydawnictwa Spielwiese, tu widzimy. E, I to jest tak, od ósmego roku życia, e, pół godziny zabawy, jeden do czterech graczy. E, gra generalnie familijna, logiczna, e, chyba abstrakcyjna taka będzie. Nawiązanie generalnie do tych faz chyba księżyca, stąd Luna, tak, i stąd tutaj takie, takie obrazki jak pokazujące fazy księżyca. Tu widzimy jeszcze, kto ilustrował grę. Bardzo wysoko oceniana pozycja, jeśli chodzi z takich nowych gier, właśnie w kategoriach logiczna, abstrakcyjna pozycja. Więc w tym rankingu jakby kategorycznym to, to bardzo, bardzo wysoko to jest oceniane. I się cały czas pnie, pnie wyżej w rankingu. No i zobaczymy, co, co my tu mamy. Tu mamy taki przykład pokazany. I zaraz zobaczymy poszczególne komponenty. Yy, tak, trzeba sobie tutaj planszę otworzyć. Już zaraz. Trzeba było rozciąć, bo jest porządnie tutaj spięte i to jest taśma nie, nie papierowa, taki tylko z tworzywa. O, i tak, co my tu widzimy? Widzimy właśnie tą planszę taką podstawową, tą pokazaną tutaj na, na obrazkach. E, fragment tutaj żetonów i ten księżyc, który będzie potem pionowo nam, nam jako figurka służył. Więc mamy te, te fazy księżycowe. Tak to wygląda z drugiej strony. Potem mamy żetony dla niebieskiego. Zobaczmy taką grubość płytki. Taka jest grubość płytki. Mamy żetony dla żółtego. Potem dla czerwonego i dla, to jest znowu nie, ten sam niebieski, taki trochę inny. To jest powiedzmy niebieski, a tamten to jest granat, tak? O, w ten sposób. I wszystkie wyglądają tak samo. I tu będziemy generalnie jakoś to układali według tej, tych faz tego księżyca. A oprócz tego używali tych naszych y, znaczników, tak? Mamy znaczniki.
Zaraz zobaczymy coś więcej na ten temat. Tak. Tu już mamy koniec, tak? Czyli nie ma, nie ma w ogóle specjalnie dużo tych. Tu są jeszcze jakieś przykłady. Jest dalej, jest dalej. Myślałem, że będzie pojedynczy język. Tu mamy angielski, a tu już mamy niemiecki. Tu już mamy niemiecki. Więc generalnie połowa z tego, tylko tak naprawdę trzy kartki zasad, z czego tu w ogóle to jest prezentacja komponentów. Więc tak naprawdę mamy naprawdę proste, zwięzłe zasady na dwóch kartkach i jednej stronie opisane. Przypuszczalnie gra będzie bardzo dobra, bo jest wysoko oceniana. No, autor jest znany i tworzy bardzo ciekawe gry. No, pewnie będzie dobra gra. Bo nie ma, nie ma, nie ma dużo zasad, żeby, żeby dużo się uczyć tej gry. A, a to jest ważne, żeby, żeby nie mieć wiele zasad, a żeby myśleć, jak zwyciężyć, prawda? No, gra wysoko oceniana już, autor dobry, tematyka ciekawa, bo te, te fazy księżyca to jest całkiem ciekawa rzecz. Do astro-, astronomii nawiązanie, może jakiejś astrologii też będzie nawiązanie, kto wie. I to jest Nova Luna. Są dwa wydawnictwa, my otrzymaliśmy grę od tego wydawnictwa. Gra logiczna, od ósmego roku życia, około pół godziny zabawy, jeden czterech graczy. Dzięki.